Anastasiya jak zobaczyła W G, tak troszkę chciałaby się zakręcić i w ogóle.
Jest taka kusząca troszkę, ale jest kokietka straszna, no trzeba uważać na pewno tutaj, szczególnie po alkoholu.
Jestem singielką, jestem atrakcyjna, jestem bardzo pewna siebie, więc dlaczego miałabym nie flirtować?
A może będzie kto, ktoś zostanie twoją przyjaciółką na lata? Na lata.
Może jakiś trójkącik będzie czy coś?
Dla ciebie dzisiaj będę grzeczna.
Flirt uważam, że daje nam bardziej e, więcej szczęścia, więc uważam, w ogóle kobiety powinny flirtować codziennie. Czy oni mają faceta, czy nie mają, przecież to jest normalne.